Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie na żywo. Kilka słów o wczorajszych spotkaniach, nie tylko Mistrzostw Europy, ale także Copa America w tym nagraniu, a także zapowiedź dzisiejszych spotkań Euro i oczywiście typy bukmacherskie na kolejne spotkania. Jestem w tym momencie w Sierakowie na wakacjach z rodzinką i mam zamiar dla Was tutaj teraz nagrać fajny filmik właśnie prosto z Sierakowa, prosto z puszczy tutaj. Przepiękna pogoda dzisiaj, oczywiście wybieramy się na, na plażę i będziemy na sto procent sobie dzisiaj pływać. Będziemy oczywiście także używać sprzętów wodnych, tak zwanych rowerków wodnych czy kajaczków. Bardzo lubimy każdy rodzaj takiej aktywności i dzisiaj naprawdę idealna pogoda ma być, przynajmniej na razie jeszcze rozkręca się ta pogoda, na razie nie ma takiej super pogody. Czekam na słoneczko, zobaczcie sobie, jak przepięknie tutaj. Widać, że dzisiaj naprawdę będzie bardzo ładny dzień. Podobno ma temperatura przekroczyć trzydzieści stopni. To jest naprawdę sporo dzisiaj przed nami przyjemności, a wieczorem oczywiście będziemy kibicować biało-czerwonym i będziemy oczywiście liczyć na to, że dzisiaj Polska zagra lepsze spotkanie niż te pierwsze dwa i mam nadzieję, że faktycznie tak będzie i że postawimy się Francuzom. Mamy podobno wyjść w najsilniejszym składzie, bo Michał Probierz powiedział, że wyjdzie najsilniejszy skład. Boniek również twierdzi, że najlepiej byłoby, jakbyśmy wyszli w najsilniejszym składzie, więc bardzo prawdopodobne jest, że dzisiaj zobaczymy najsilniejszą jedenastkę Polaków. Przypomnę Wam, że Francja na tym turnieju Euro jeszcze nie strzeliła gola, bo padała bramka dla Francuzów, ale to był gol samobójczy, więc na ten moment można powiedzieć, że jeszcze nie strzelili tego gola, więc weźcie to pod uwagę, że Polacy mogą stracić z Francją jako pierwsi bramkę. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie, że się postawimy Francuzom i że ten mecz będzie do końca zacięty, wyrównany. Mam nadzieję, że to będzie mecz, w którym Polacy pokażą charakter, pokażą klasę, postawią się tym piekielnie mocnym Francuzom, ale ci Francuzi no, na ten moment można powiedzieć, że nie prezentują takiego futbolu, na jaki wszyscy fani przede wszystkim e, trójkolorowych by liczyli. To nie jest drużyna, która e, tutaj dominuje, to nie jest drużyna, która strzela sporo goli. Kylian Mbappé nie zagrał jeszcze w żadnym spotkaniu, ale dziś przeciwko Polsce ma zagrać, ma założyć maskę i to będzie wielki test dla Kyliana Mbappé i dla Francuzów, bo oni na ten moment jeszcze <laughs> mogą nawet nie wyjść z tej grupy, bo na ten, w tym momencie Holandia jest na pierwszym miejscu z czterema punktami, tyle samo ma, mają Francuzi.
Ale w bramkach Holandia lepsza i dzisiaj Holandia będzie grała z Austrią, a Francja z Polską. To jest jedna grupa, a mamy jeszcze jedną grupę, w której jest bardzo ciekawa sytuacja. To grupa Anglików i Anglicy na ten moment nie są pewni oczywiście jeszcze awansu i grają fatalnie, więc miejmy nadzieję, że w końcu się obudzą, bo to jest fajna drużyna, świetni zawodnicy, tylko po prostu są powstrzymywani, są zatrzymywani ich cały potencjał przez trenera Southgate'a, chyba najgorszego trenera e, tych mistrzostw, bo patrząc na to, jakie, jakie mają możliwości, jaką mają kadrę, to oni po prostu grają żenujący futbol, grają powolnie, grają schematycznie, do tego te zmiany no, przeprowadza hurtowo, ale to też dobrze nie wpłynęło na zespół i w sumie rzecz, ogólnie rzecz biorąc, jak patrzyłem, to Foden i Saka grali dobre spotkania, a Southgate ich spuścił, wpuścił nowych skrzydłowych. Mm, Okej. Okay. Mam nadzieję, że dzisiaj Anglicy trochę się postawią, wreszcie zagrają dobry mecz i zobaczymy inny skład. Mam nadzieję, że zagra Palmer, który grał znakomite, znakomity sezon dla Chelsea. Miał najwięcej punktów fantasy, wam przypomnę, ze wszystkich zawodników Premier League, więc trochę szkoda, że nie jest wykorzystywany jego talent. Ten zawodnik na pewno by się przydał i zrobiłby tutaj różnicę. W tej grupie naprawdę wszystko jest możliwe, może awansować każdy, może awansować Anglia, Dania, Serbia czy Słowenia, więc naprawdę bardzo ciekawa, ciekawa sytuacja w tej grupie i bardzo też ciekawa <laughs> sytuacja ciągle w grupie Polski. Oprócz Polski oczywiście każdy ma szansę na awans. Austria w tym momencie na trzeciej pozycji, ale nie jest na straconej pozycji. Gra mecz z Holandią, zobaczymy, Holandia jest drużyną lepszą, ale zobaczymy, czy dadzą radę pokonać Austriaków. Na pewno to będzie decydowało o tym, kto wyjdzie z tej grupy. Dobra, chciałbym tu jeszcze kilka zdań o Copa America, bo wczoraj mieliśmy dwa spotkania. Kolumbia wygrała dwa do jednego. Męczyła się strasznie, ale najciekawszym spotkaniem chyba był mecz pomiędzy Brazylią a Kostaryką. No i jakbyście nie wiedzieli, to wrzucałem tutaj typy na wczorajsze spotkania, na remis Włochów i właśnie za ty-, o tym spotkaniu za chwilę, bo niesamowite było to spotkanie i, i Włosi, przypomnę wam, strzelili gola w dziewięćdziesiątej ósmej minucie na jeden do jednego, bo wcześniej strzelił Modric. Najpierw nie strzelił karnego, potem minutę później była akcja, już strzelił tego gola. Brawo Luka Modric, brawo Chorwacja, znakomite spotkanie, jednak gra się do samego końca i piętnaście sekund przed zakończeniem spotkania Włosi strzelają bramkę i awansują dalej. Coś niesamowitego to było. dziewięćdziesiąta ósma minuta. Ja wiem, że w Polsce większość kibicuje Chorwacji. Nie wiem czemu, ale taka, taka jest rzeczywistość. Ja kibicowałem Włochom wczoraj i bardzo się cieszyłem z tego gola. I także z typu, który trafiłem, bo oczywiście stawiałem na remis i każdemu, każdego zachęcałem, jak już grać, to w tym meczu właśnie na remis. Dzisiaj, no i jeszcze wczoraj w nocy właśnie był ten mecz Brazylii z Kostaryką, a patrząc na to, jak ostatnio grała Brazylia, no a nie grała za dobrze, stwierdziłem, że sobie zagram tutaj remisik.
Zagrałem tylko za trzydzieści złotych, ale że kurs był dwanaście, to naprawdę bardzo fajna wygrana ponad trzysta złotych z trzydziestu. Bardzo fajnie to wszystko wyszło. zero do zera. Brazylia znowu zawiodła, zawiodła swoich kibiców. Ostatnio Ronaldinho mówił, że nigdy nie pamięta tak słabej Brazylii, że nigdy nie była tak słaba. No może i to jest prawda, ale myślę, że rozkręcą się jeszcze, chociaż ostatnie spotkania faktycznie pokazują, że jest tutaj minimalny kryzys, że jest jakiś problem z tą drużyną. Wczoraj wam powiem, że wyszedł najsilniejszy skład Brazylii, jaki mogli wystawić. W bramce Alisson, w pomocy Bruno Guimarães, w ataku był Vinicius Junior, na szpicy grał Rodrigo, grał także Rafinha. No więc wam powiem szczerze, że no najsilniejszy skład wystawili, jaki się dało, ale ostatecznie tego gola nie strzelili. Mecz skończył się wynikiem zero do zera. X G z tego spotkania dla Brazylii to był tylko X G z tego spotkania to było tam jeden siedemdziesiąt pięć. Dokładnie, tak jak tutaj piszesz, kurs na Brazylię był jeden zero sześć, tylko że ten kurs wcześniej był dużo wyższy, jeden dwadzieścia. I tuż przed rozpoczęciem tego spotkania wszedłem właśnie na Bookmachera i zobaczyłem, <clears throat> że te kursy powindowały w dół właśnie do jeden zero sześć, a na remis z, tam z siedmiu, ośmiu wzrósł do dwunastu. Dlatego stwierdziłem, że trzeba to zagrać za małą stawkę, co prawda za trzydzieści złotych, szkoda, że nie za sto złotych, ale za trzydzieści złotych sobie postawiłem i rano obudziłem się, bo spałem w nocy, rano sprawdzam, patrzę zero zero, X G nie za wysokie i no Brazylijczycy zawiedli, tak jak podejrzewałem. Mogło się to zdarzyć i zdarzyło się, więc każdy, kto zagrał, każdy, kto zagrał, na pewno się cieszy, a ten, kto oglądał, tak jak ty, pewnie nie byłeś do końca zadowolony, bo pewnie czekałeś na jakiś grad goli, na jakieś fajne akcje, a tutaj nic z tego nie uświadczyłeś. No szkoda, szkoda tej Brazylii, ale no muszą się poprawić, jeśli chcą wygrać Copa America, to naprawdę muszą wiele tutaj zmienić, <clears throat> bo na ten moment chyba ciągle tym faworytem są mistrzowie świata, czyli Argentyńczycy, którzy grają w najsilniejszym składzie z Messim, z Alvarezem i tak dalej, i tak dalej. Tutaj są najsilniejsze, najsilniejszy skład, jaki mo- może sobie Argentyna wystawić, więc naprawdę każdy kolejny mecz bardzo ciekawy w ogóle. Copa America jest bardzo fajnym turniejem, ja zawsze lubiłem. To jest trochę inny, inny futbol jak europejski, trochę inaczej to wygląda. Tam także grają z większym animuszem, wielkie emocje. Tam jest naprawdę nastawienie do piłki nożnej w Ameryce Południowej jest trochę inne niż w Europie. Tam po prostu każdy tym żyje na sto procent. Każdy mecz jest po prostu... Zwróćcie sobie uwagę na trybuny, chociaż to Euro to też ma do siebie to, że jest po prostu przepiękne. Jest niesamowity poziom sportowy na tym Euro. Miejmy nadzieję, że Copa America nie będzie odbiegać i będziemy właśnie świadkami takich właśnie wspaniałych spotkań, jak na razie mieliśmy na Mistrzostwach Europy, czy, czy na początku tych pierwsze mecze na Copa America także yy, zaowocowały świetnymi emocjami i, i, i świetnymi Niesamowita dramaturgia w tych spotkaniach. Kilka niespodzianek, więc naprawdę Copa America także nas tutaj zaskakuje. Chodzi. Ta, no to jest niesamowite. No, no Brazylia wiadomo, że to są zawodnicy niesamowicie szybcy, niesamowicie przygotowani technicznie i, i to się ogląda, to się ogląda, ale no tak jak mówisz, oni na tle takiej Kostaryki to wyglądają na mocnych i grali świetną piłkę, ale jak zaraz staną w szranki z, z mocniejszym przeciwnikiem, no to będą kłopoty, nie? Bo, bo ci, ci Brazylijczycy przede wszystkim chyba sami w siebie nie wierzą i to jest ten ich problem. I dlatego tutaj mamy remis zero do zera, ale to jest początek turnieju, to jest pierwsze spotkanie, więc spokojnie. Myślę, że Brazylijczycy się rozkręcą, a ostatecznie ja bym najbardziej chciał oczywiście oglądać w finale Brazylię i Argentynę. To zawsze są wielkie mecze, wielkie pojedynki, to są drużyny, które walczą ze sobą od lat i to na pewno będzie coś wspaniałego obejrzeć w finale te dwie ekipy, ale oczywiście awansują dwie najlepsze. Dwie najlepsze. Dobra, wróćmy, wróćmy jeszcze na chwilę do tego meczu wczorajszego. Ja tutaj w Sierakowie sobie oglądałem film wieczorkiem z dzieciakami i tak po prostu śledziłem gdzieś tam na Flashscore i na SofaScore ten mecz Włochów z Chorwacją. Niestety nie oglądałem go, ale słyszałem wielkie krzyki w sześćdziesiątej, przed sześćdziesiątą minutą, wielkie krzyki, radość tutaj w ośrodku wam pokażę. Tam można było obejrzeć mecz, teraz się tam przejdę i wam pokażę, gdzie tutaj można te mecze oglądać. I tutaj jest taki fajny pub, który można sobie, w którym można sobie fajnie zjeść, fajnie mecz obejrzeć, wypić piwko. Yy, więc naprawdę bardzo fajne warunki do oglądania piłki nożnej w Sierakowie. Każdego zachęcam, żeby tutaj przyjechać. No ale jak już będziecie w tym Sierakowie, to zapraszam, yy, żeby spotkać się ze mną. Tutaj będziemy mogli spotkać się, coś razem zjeść, połowić ryby, wykąpać się i przede wszystkim pogadać o sporcie. Każdego zachęcam. Tutaj wieczorem dzisiaj y, zamierzam przyjść ze swoją rodzinką i dzisiaj mecz polskiej reprezentacji przeciwko Francji obejrzeć właśnie w tym pubie. No to jest las, nie? To jest las, dlatego tutaj yy, jest miejsce, gdzie można piłkę zobaczyć. Mecz wieczorem dzisiaj o godzinie osiemnastej. Pamiętajcie, żeby być gotowym, zaśpiewamy hymn. No i ja oczywiście, jak przed każdym spotkaniem Polski, wierzę w to, że jesteśmy w stanie mecz wygrać, pokonać każdego rywala. I, i teraz wam tylko pokażę, jak to wygląda yy, ten właśnie pubik. No bardzo fajne miejsce. Tutaj jest dość duży telewizor, już wam pokazuję.
Naprawdę sporo miejsca, żeby sobie tutaj usiąść z kolegami, z rodzinką, czy z kimkolwiek chcecie. I oczywiście przyjdziemy tutaj wieczorem sobie oglądać mecz.
Przykleienie się do rywala, czekanie na tylko jeden błąd, natychmiast odebranie piłki. Trzeba być niebywale.
Naprawdę świetne warunki do oglądania piłki nożnej, no i wakacje. To jest najlepszy okres do Mistrzostw Świata. Po prostu co są mistrzostwa, cieszy nas to niezmiernie, bo kochamy sport, kochamy emocje sportowe. Skończyło się N B A, ale przed nami oczywiście Euro, przed nami także igrzyska, więc na kanale Piłka i Kosz będziecie mogli uświadczyć wielu typów, wielu programów na żywo, a także konkursów dotyczących właśnie czy Mistrzostw Europy, czy Mistrzostw Copa America, czy choćby Igrzysk Olimpijskich. Siema, siema, witam Cię tutaj na żywo. Jeśli macie jakieś pytania, wrzucajcie, zaraz będę odpowiadał na każde z pytań. Tutaj bardzo fajne miejsce, gdzie można sobie pojeździć rowerkiem. Naprawdę kilka ośrodków wypoczynkowych nadal wolnych, więc każdego spragnionego wakacji zapraszam do Sierakowa. Naprawdę jest tutaj co robić, jak wypocząć. Świetne domki, świetna pogoda ma być w ogóle dzisiaj ponad trzydzieści stopni. Tutaj mamy, ja wam pokażę jeszcze, co tutaj ciekawego będziecie mogli sobie zobaczyć. Tu jest ta główna droga. Tutaj mamy Cukrusia, to jest bardzo fajny lokal, w którym możecie sobie zjeść lody, czy inne desery, pączki, czy można zamówić sobie na przykład bułeczki na rano. Są przepyszne. Nie, nie, to jest Polska, to jest tylko Polska, to jest Sieraków. Tutaj mam domek taki wypoczynkowy, letniskowy i każdego fana, który niedaleko mieszka, zapraszam tutaj do spotkania. Możemy razem wspólnie mecz obejrzeć, więc zachęcam naprawdę, żeby tutaj przyjechać ze swoją całą rodziną, z dzieciakami. Naprawdę jest co robić, a że dzisiaj ma być ponad trzydzieści stopni, to naprawdę idealna pogoda, idealne warunki do tego, żeby gdzieś tam właśnie odpocząć, sobie pochilloutować. Zjeść także można obiadek domowy, a nie tylko, oczywiście są także fast foody, ale nikomu nie polecam tych kebabów, zapiekanek, bo to nic smacznego, nic dobrego, to jest zwykły syf, ale tutaj naprawdę można także zjeść obiadek domowy albo sobie wpaść do mnie na grilla, wszystkich zapraszam oczywiście. Jeśli będziecie gdzieś w pobliżu, zapraszam do mnie, śmiało podbijajcie, będziecie mogli zjeść wspaniałego grilla, a ja jeszcze kawałek się przejdę, no i niedługo będę wracał, bo, bo ten, ten live nie może trwać nie wiadomo ile. Tutaj kolejny sklep, w którym można yy, kupić sobie bułeczki albo zjeść jakieś właśnie jakiegoś fast fooda.
Dobra, będziemy powoli wracać. Ja tutaj wrzucę wam jeszcze te typy na dzisiejsze spotkanie i także oczywiście konkurs na moim kanale Piłka i Kosz. Przypomnę wszystkim, to jest kanał Piłka i Kosz, program na żywo. Mm, kilka słów o miejscu, w którym jestem, w którym wypoczywam, o Sierakowie, ale także o tych spotkaniach wczorajszych Copa America czy Euro. Przed nami oczywiście dzisiaj kolejny mecz polskiej reprezentacji. Miejmy nadzieję, że Polacy dzisiaj zagrają lepsze spotkanie niż pierwsze dwa i postawią się Francuzom. Co prawda ma zagrać Francja w najsilniejszym składzie i ma wrócić do gry Kylian Mbappé, ale przypomnę wam, że Francuzi to jeszcze bramki na tym turnieju nie strzelili. Jedyny gol, co padł dla nich, to była bramka samobójcza, więc na ten moment bez strzelonego gola, no wiadomo, że z Polską to będą mieli większą szansę coś tam strzelić, ale mm, nic nie jest pewne, nie? Dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Ja na przykład dzisiaj wierzę w to, że Polska postawi się Francuzom i że zagra dobry mecz. Ja jak zwykle jestem niepoprawnym optymistą, muszę wam powiedzieć, że yy, po prostu przed każdym spotkaniem wierzę w Polskę, kibicuję na maksa, zaśpiewam hymn i dopiero gdy mecz przegramy, gdzieś tam yy, yy, wyląduję, gdzieś tam yy, dochodzi do mnie to, że faktycznie żeśmy przegrali, że, że, ale zawsze przed meczem wierzę w to, że jesteśmy w stanie pokonać każdego i przed każdym spotkaniem jestem po prostu optymistą, no i tyle, nie? A że się potem zawodzę prawie zawsze, no to już inna historia, ale nieistotne. Pokażę wam jeszcze tu, co tutaj macie ciekawego do zobaczenia. W ogóle jak tu przyjeżdżałem trzydzieści lat temu już, to właśnie to całe Eldorado tutaj już było. Naprawdę dużo fajnych domków, dużo bardzo fajnych ośrodków wypoczynkowych, na przykład moje Eldorado. Tutaj droga, yy, którą dojdziecie właściwie gdzie tylko chcecie, macie naprawdę jedno, jedno miejsce tutaj, następne hotele macie tam. Naprawdę tego jest tutaj sporo. Każdy dla siebie znajdzie coś dobrego. Dzięki ci, ziomuś. Może masz do mnie tutaj jakieś pytania, to od razu wrzucę, bo powoli pytania się kończą. Nie ma za dużo ludzi na żywo, bo tu jest ogólnie słaby internet. W Sierakowie słaby internet, dlatego tutaj nie możecie pewnie wskoczyć do programu na żywo, ale będziecie mogli go obejrzeć z odtworzenia, więc na spokojnie jeszcze pokażę wam kilka miejsc. Bo tutaj naprawdę jest co robić. Jak przyjedziecie z dzieciakami, tym bardziej. Tutaj jeszcze, jeszcze niedawno był sklep spożywczy, teraz już go nie ma, no już tego jest za dużo. Tutaj mamy jeden sklep spożywczy, tam mamy następny. Tutaj kiedyś zrobili taką tawernę, ale no ona do dziś można powiedzieć, że jest nie, nie, nieczynna. No po prostu co za dużo, to niezdrowo, a za dużo porobili tych lokalów z fast foodami, a że były naprawdę niskiej jakości, no to wszystko upadło, nie? I tutaj wygląda, zobaczcie sobie, tutaj macie także domki do wynajęcia takie.
Bardzo, ty-, bardzo znane, typowe domki, co kiedyś był jeszcze Eternit. Ale naprawdę niedrogo można tutaj taki domek wynająć. Naprawdę to nie są, to nie są kosmiczne pieniądze, a naprawdę wypocząć można niesamowicie. To są tereny, w które yy, tutaj mamy największą puszczę w Polsce. Mamy, to jest kraina stu jezior, więc naprawdę idealne miejsce do wypoczynku. Właśnie także z najmłodszymi, z dzieciakami przyjeżdżamy i, i sobie odpoczywamy. Zobaczcie, tutaj mamy także siłownię zewnętrzną, więc dla każdego coś dobrego. A już nie będę wspominał, co czeka nas na plaży. A na plaży naprawdę bardzo fajna, czysta woda, cieplutka. Wczoraj się kąpaliśmy. Nie ma także jeszcze tłumów, bo to sezon dopiero, można powiedzieć, się zaczyna. Więc naprawdę jest co robić. Tam jest kolejny plac zabaw, zwróćcie sobie uwagę. Tam. Widzicie? Tam jest kolejny plac zabaw dla dzieciaków. Jest naprawdę co robić. I do tego momentu, aż nie rozpoczną się mecze Euro, kąpiele, opalanie się, lody. Naprawdę prawdziwe wakacje. Można tutaj naprawdę sobie odpocząć i spędzić bardzo przyjemnie czas i każdego zachęcam właśnie do wypoczynku. Idziemy już do domu po dzieciaki, bo się nigdy nie zorganizują. Przejedziemy się na wycieczkę, a potem oczywiście pójdziemy plażować. Kajaczki, rowerki i nie tylko, ale przede wszystkim kąpiele. Przyjemnie jest, gdy ta trzydzieści stopni na dworze jest i tak gorąco, przyjemnie jest wejść do takiej chłodnej wody. Każdego zapraszam już po raz kolejny tutaj do Sierakowa, żeby się spotkać ze mną i, i razem jakiegoś grilla zjeść, wypić sobie piwko, oczywiście bezalkoholowe, bo ja nie piję alkoholu. To już przypominam po raz kolejny, alkohol to jest niedobra rzecz, niezdrowa. No ale piwko nam nie jeden może sobie wypić. Ja po prostu nie lubię alkoholu, dlatego piję piwo bezalkoholowe, a że znalazłem takie, które smakuje jak identycznie jak prawdziwe, no to sobie popijam Edelmeistera. Każdego, każdemu polecam. dwa sześćdziesiąt pięć w Auchan możecie kupić. To piwo po prostu jest genialne. Dobra, idziemy powoli do domku, bo tam moja rodzinka już pewnie czeka. Się zastanawia, gdzie jestem. Mówiłem, że wyjdę tylko na chwilę. Ale musiałem tutaj dla was nagrać ten program. Musiałem się tutaj z wami zobaczyć i spotkać, więc yy, ja wiem, że słaby internet, że nie do, do każdego trafi to nagranie, ale spokojnie będziecie mogli sobie z odtworzenia zobaczyć. Przypominam o konkursie dzisiaj, ostatni raz. Francja-Polska, typujemy wynik spotkania i strzelca pierwszego gola. Kto trafi pierwszy, dostaje karty yy, z autografami piłkarzy Ekstraklasy. Można wygrać także książki sportowe A także wiele innych fajnych nagród, więc każdego zachęcam do tego, żeby wziąć udział w konkursie na kanale Piłka i Kosz, a to jest program na żywo na temat Euro, na temat Copa America, na temat wczorajszych spotkań, a także na temat dzisiejszych spotkań, bo dzisiaj wielki mecz dla polskiej reprezentacji Polska-Francja, co prawda zakończenie Mistrzostw Europy, ale zróbmy to w dobrym stylu, zróbmy to z klasą i pokonajmy Francuzów, postawmy im się przede wszystkim. Ja mam nadzieję, że to zrobimy. Ja wiem, że Francja ma dużo lepszy zespół, ale wiecie, jaki jest futbol. Naprawdę wygrywa, nie zawsze wygrywa najlepszy, a tutaj trzeba wybiegać, wywalczyć i wszystko jest możliwe. Tak jak widzicie, Kostaryka może zremisować z Brazylią. Wszystko jest prawdopodobne, więc yy, pamiętajcie o tym, że to jest sport i że wszystko jest możliwe i za każdym razem, ja przed każdym spotkaniem, jak się nie rozpoczął, to mam tą nadzieję, że to będzie ten mecz, że to będzie ten mecz, kiedy Polacy zagrają bardzo dobre spotkanie, kiedy strzelą kilka goli i że będziemy z nich dumni, bo to jest najważniejsze. Siadamy przed osiemnastą, śpiewamy hymn. Pamiętajcie o typach, możecie wrzucić tu pod tym nagraniem albo pod innymi filmami na moim kanale Piłka i Kosz. A teraz przypomnę taki krótki jeszcze komunikat. To jest kanał Piłka i Kosz. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz. Jeśli podoba Ci się ten materiał, to wideo, możesz dać kciuka w górę, to znacznie poprawi algorytmy YouTube'owe. Będę bardzo zadowolony. Cały czas sprawdzam i cały czas jest Was coraz więcej na kanale Piłka i, i Kosz. Już ponad sześćset trzydzieści osób. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Wszystkich Was tutaj pozdrawiam. Oczywiście życzę Wam miłego, wspaniałego dnia i niesamowitych emocji piłkarskich, a także trafionych kuponów. Jeśli gracie, jeśli obstawiacie, to życzę Wam szczęścia podczas dzisiejszych meczów. A dzisiaj na kanale Piłka i Kosz jeszcze będę wrzucał oczywiście typy na, na, na dzisiejsze spotkania Euro. Będą także typy na oczywiście mecze Copa America, więc bądźcie na bieżąco, bądźcie tutaj y, aktywni i sprawdzajcie, co nowego tutaj wrzuciłem, bo naprawdę będzie sporo się działo. Już będę kończył. Wszystkim, którzy byli tutaj na tym nagraniu, bardzo dziękuję. Kto obejrzy to z odtworzenia również. Pozdrawiam Was, życzę wysokich wygranych i słyszymy, widzimy się wkrótce. Cześć!